Asterix i Obelix, Misja Mamita.
Chłopcy, ostatnim razem mieliśmy pecha. Trafili nam się Galowie. Jak zwykle na dopingu. I mieli psa. Dwóch ich było, więc mieli zdecydowaną przewagę. I musieliśmy...
Wiać!
Nie, to wcale nie tak. Opuściliśmy okręt w zorganizowanym pośpiechu.
Do wody, a ona była zimna.
Ledwie chłodna.
Lodowata!
Dobra. Dlatego, aby unikać dalszych kłopotów, unikamy gali niskich statków. A dla reszty zero litości.
Łajba na pławej burcie!
Skleimy frajerów, co nie? Refuj bukszpryt.
Spokojnie, moje dziecko, spokojnie. A tak w ogóle do bukszprytu się nie refuje.
Właśnie też tak myślałem.
Panie Gibbs, a ile jest tam tych statków?
Jeden, panie kapitanie, na łazie malutki. Egipski, panie kapitanie, egipski.
Gipski? Ale mamy szczęście. Nareszcie się odkujemy.
Ipso facto et manu militari.
Do roboty!
Jazda na stanowiska!
Ale będzie jazda!
O rany, to piraci!
Jestem królem świata!
Patrzcie, to piraci! Trzeba uciekać!
A, nasi piraci.
Uuu, to ja!
O nie! To
Galowie? Ileż można? Jest tu coś ostrego?
U, a co on robi? Tak nie wolno, pobite gary!
Ej, ciszej tam na dole!
O, to nie jest fair. Witajcie w erze samoobsługi, tak? <laughs> Coś nie chcieli nam podskakiwać, nie?
To nasi dobrzy znajomi. Często widujemy się na morzu.
Widzisz, nieszczęścia chodzą parami. Anisu, abisu, invocat.
Weź z tymi cytatami to już daj sobie spokój.
Say you wanna party with us? Well, come on, baby, let me see you get up and quit playing and do what I'm saying. We got a whole lot of food if you plan on staying. We all the same, no matter where you at, in the family or the ghetto. We keep the hot metal, settle down and pass it around, 'cause we having a good time while I'm in y'all town. Franchising with French fries with French thighs. D-O-double-G, and I'ma do it to you 10 times. Flizz I, is I, whiz I, Operation Cleopatra, coming right at ya. Jamel. I'm trying to holler at you, homie, pick up your cell. D, P, G, hell yeah, I got some suckers on my tail. Could you make them bail?
Z powrotem. I potem jest scena, gdzie wy jesteście w trójkę. Tak stoicie się, patrzycie na nich.
Czołem fani ojca Huberta Łucjanka.
Czekaj. Michał.
Jestem na plaży, jestem w Stegnie na plaży.
Michał.
W Stegnie na plaży jestem.
Michał. Michał.
Asterix powróci.